Witam was, jestem pawlon dziewiętnaście, a to już jest kolejny odcinek z gry Syberia dwa. W poprzednim odcinku dojechaliśmy jakby do końca torów, których już nie widzimy i coś tutaj wydzie-, wydaje nieciekawe odgłosy, a to co to za sowa? Hmm, to możemy zobaczyć, więc co tu możemy zobaczyć?
To nic nie da.
Aha. Czyli, że chwilowo nic to nie daje, czyli że coś tam można zrobić. Ale nie ma co, o, coś tutaj tutaj można zrobić?
To skuter śnieżny tych plugawych braci.
E, czyli, że nic tam, o, coś tutaj możemy zajrzeć. Eee, co my tam mamy? Gazę i coś jeszcze? Nie. Ryba jakaś tam była nawet. Ale okej, gdzie tu możemy pójść? Gdzieś możemy jeszcze pójść? Nie, tutaj zobaczymy, bo w tej, od tej strony tutaj jeszcze musimy zobaczyć, czy tam nic nie ma. Eee, coś pusto tutaj. A, bo jeszcze mogę pójść w tym kierunku. Uuu, ciekawość. O, a to kto to się tu zgubił? Ale dalej słuchaj, te jęki jakieś dziwne, okej. Witaj.
Hej! Spokojnie, Igorze. Słyszysz mnie?
Jakiś zastraszony, ale okej, pytamy go.
Gdzie jest Hans?
Hans, ten stary człowiecze? Nie mam pojęcia.
Jak to nie masz pojęcia? Przecież go porwałeś.
Zostawiliśmy go na skuterze. Ja i Iwan. Weszliśmy na zbocze, potem zeszliśmy, a staruszka już nie było. Zniknął.
Ależ to niemożliwe, on był bardzo osłabiony.
Było jak mówię, panienko. To prawda.
Okej, czyli że według niego tutaj Igor, raczej nie Igor, tylko tamten zniknął.
Co się z tobą stało, Igorze? Straciłeś zmysły?
I te.
Ja, ja nie wiem. Zimno mi. Jestem głodny, a tam są duchy.
Hmm.
Igorze, posłuchaj mnie. Uspokój się. Ten dźwięk to tylko świszczący wiatr.
A.
Oddech śmierci, diabelski wiatr.
Tamten wiatr. Nie.
Nie, to tylko wiatr. On wieje przez totem i stąd ten dziwny dźwięk.
No i się wyjaśnia.
Biada, biada biednej duszy Igora.
No. No, teraz będą nam przerywać, ale zaraz dokończę, jakby nie nutę się.
Igor nie chce tu umierać.
I że ja nie mogę, przerywają mi, ale okej.
Muszę go jakoś z tego wyciągnąć.
Czyli, że ten y, odgłos takich jakby duchów, które bierze Igor za duchy, to po prostu jest świeszczo-, wierzący wiatr w tym oczywiście totemie. Ale okej, pytamy o skuter śnieżny i jeszcze o kilka rzeczy.
Czy wasz skuter działa?
O tak, na szczęście bez niego.
Pożyczę wasz skuter. Muszę się dostać na szczyt zbocza.
O nie, zbocze zbyt śliskie. Tak nigdy nie wiedziesz. Musisz iść na piechotę, z rakami.
A ty przecież masz raki. Możesz mi je pożyczyć.
Nie mogę, panienko. Iwan będzie zły.
Hmm.
Dlaczego porwaliście pociąg?
Iwan powiedział, że pojedziemy po kości mamutów, że będziemy bogaci, jak książęta.
Jeszcze wrócę, Igorze.
Uważaj, u, u, uważaj na duchy, z, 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 złe duchy.
No już, niech to powie szybciej. No dobra, czyli że Igor będzie nam się tutaj troskał z tymi duchami, tam można jeszcze coś zobaczyć. Hmm, dalej w puszczy. Hmm, ciekawe. Coś tam znajdziemy? Biel, samolot, znaczy biel. Nie, czekaj, ty... No tak, jeszcze tutaj mogę pójść. Tylko nie wiem, czy ja zrobię jakiś ten... A, i że po prostu nigdzie już nie zajdę. I że wracam się do tego totemu. No, pójdę tędy. Hmm. Jakoś trochę przedłużył się ten początek przez rozmowę z tym Igorem. Chyba, ale okej, to był... Hmm. Może gazę, tak, możemy wepchać tutaj gazę i... Cisza! Jej. Już wreszcie nie będzie nam niszczyło słuchawek. Idziemy do Igora. Jeśli jeszcze tam się gdzieś nie zaszwałedał. Ale zobaczysz czy tam. O, jest. Spokoi się, już nie ma nic, nie ma duchów. Słyszysz? Raczej. Okej.
Igorze?
A, ty, ty, to ty.
Hmm, duchy.
Hej, dlaczego wciąż tu tkwisz, Igorze?
Złe duchy mnie trzymają. One bardzo rozgniewane. Chcą mnie porwać.
Ale złe duchy odeszły, Igorze. Hmm, tak. Kazałam im zwiewać.
Nie, nie. Duchy krzyczą.
Posłuchaj sam, już odeszły.
Oczywiście ten, Kate musiała poszpanować, że to ona wygoniła te duchy, ale okej.
Nie, nie. E? Ale, ale ja ich nie słyszę.
Przecież ci mówiłam. Może ty też czmychniesz stąd, póki możesz.
Dziękuję, panienko, dziękuję. Najwyższy czas, by Igor sobie poszedł. Jest mi zimno, jestem głodny. Idę do domu.
Dokąd ty się wybierasz?
Do widzenia.
Oczywiście Igor nie dał nam tych raków, ale może jeszcze nam zostawi. Hmm. No uciekł sobie. Zostawił nam chociaż coś, jakieś raki czy coś. Hmm. O, pójdźmy, zobaczmy, czy tam nic nie ma. O, zostawił nam raki i możemy się dostać do tego posągu mamuta nim. Okej, zbieram sobie.
Hmm, dzięki nim wdrapię się na szczyt.
O, sowa, znowu. Mamy tutaj przyjaciela sowę.
Ta sowa to dziwny ptak.
No tak, nie, nie jeździ, to po prostu lata sobie przy nas cały czas, ale okej. Teraz możemy się tutaj wydrapać. E, ciekawe, czemu są te tory tak aż przerwane? Okej. Okay. Ale tu kości, co to jest? Uhuhuhu. Oja. Duże. Ojoj.
Cofnij się!
Ten nam grozi zębem mamuta, my co tak mamy do roboty. Hmm. Pogada.
Więc tu jesteś, Kate Walker.
A, czyli że chyba z nim nie pogadamy.
Dzielna Kate Walker.
Czy pogadamy?
Co zrobiłeś z Hansem? Gdzie on jest?
A, pogadamy.
Ten stary dziwak zniknął. Sztuczka starego gnoma.
Czyżby? Chyba razem z twoim bratem Igorem.
Ech, więc ten dureń pozwolił ci przejść. Znaczy, ten osioł oddalił się ze swojego posterunku.
Twój brat powziął decyzję, że lepiej na tym wyjdzie, jeśli się będzie trzymał od ciebie z daleka. Zostawił cię.
Co? Odszedł? <laughs> Skoro tak, to jeszcze lepiej. I tak ta góra mięsa tylko mi przeszkadzała.
No dobra, czyli że już za bardzo nie pogadamy. Hmm, co mogę tu zrobić? Hmm. Tutaj mogę coś zobaczyć.
Nawet się nie waż ruszyć.
Już dobrze, dobrze, nie ruszam się.
Eee, okej, co tutaj? No i... Hmm. Mam coś w ekwipunku, co mi się... Nie to. Przycisnął mi się niefajny przycisk. Nie, nie dzw-, a. Zadzwonię sobie. Może do Oskara. Bo Oskar najbliżej, może pomoże. Tak, do Oskara możemy sobie zadzwonić.
Oskarze, Iwan jest tu, przede mną i nie wygląda przyjaźnie. Musisz tu przyjść. Pomóż mi, Oskarze, proszę.
Obawiam się, że nie jestem w stanie go powstrzymać, Kate Walker.
Nic mnie to nie obchodzi, rusz głową, Oskarze!
Ja, ee, ojej, ja muszę pilnować pociągu, Kate Walker.
Oskarze, chodź tu na górę natychmiast!
Na górę? O, ale wszędzie tyle śniegu, Kate Walker. Jak wiesz, śnieg fatalnie wpływa na moje mechanizmy.
Oskar! Ten człowiek zaraz rozwali mi głowę, więc bądź łaskaw tu przyjść i mi pomóc, bo inaczej będziesz musiał zbierać mój mózg swoimi metalowymi paluchami!
Ja zobaczę, co da się zrobić, Kate Walker.
Tylko pospiesz się, Oskarze!
Ach, te teksty Kate, jak, jak już namówia Oskara, żeby po prostu... Hmm, o.
A to co do diabła ciężkiego?
Pociągu nie słyszał. Ja nie mogę, jedyne rozwiązanie, ale okej.
Jeśli ktoś coś tu wywinie, konsekwencje będą opłakane. Czego chce tutaj ten imbecyl?
Hmm, w tym czasie, kiedy on jest odwrócony, możemy sobie pójść po to i sobie wziąć kościany nóż i chyba przeciąć sobie to. Wii. Tak nie patrząc się oczywiście, zwracając uwagę na ten, na pociąg.
A, niezły Walker, ale tym razem miarka się przebrała.
Oj, coś się nie udało.
Twoja podróż kończy się tutaj.
O, teraz będzie jakby scenka, więc ja się wyciszam.
Nasz detektyw wpadł na jej ślad, pani Walker. Za kilka dni znowu zobaczy pani swoją córkę.
Mówi mi to pan wygodniej, Marston.
Pani Wa-
Niech pan przestanie. Nie ma pan pojęcia, gdzie ona jest. O, Kate, moje dziecko <laughs> zniknęło. Może coś jej się stało? O!
Pani Walker, proszę. Ja...
Co pana napadło, żeby posłać naiwną dziewczynę na to syberyjskie pustkowie?
To, to nie ja...
Marston, odpowie pan za zniknięcie mojej córki. Słyszy pan? Jeszcze się do pana odezwę.
Pani Walker, proszę posłuchać.
Wystarczająco się nasłuchałam, Marston.
Okej. Wpadliśmy gdzieś w przepaść, teraz coś... Nie wiem. Jesteśmy w jakimś dziwnym domku. Jakieś meble z kości, ale okej. Coś tutaj możemy, możemy sobie coś z tym wziąć? O, jakieś te... Hmm. Ciekawe, gdzie my jesteśmy.
E, co to? Dzień dobry. Święty Mikołaj?
Witam.
Kulukmak, tuk tuk.
Ja, y, Kate Walker. Hmm. Lodowa ściana. Ojej. Gdzie... Y, czy jesteśmy na Syberii?
To wioska Jukoli.
A teraz on zaczął gadać normalnie.
Kate Walker upaść mocno na głowę?
Hmm.
Widziałeś może mojego przyjaciela? Jest niski i bardzo stary.
Pomogę Kate Walker. Nie pomogę jej przyjaciel.
Hmm, czemu?
Szukam Hansa Voralberga. Gdzie on się podziewa?
Hans jest tutaj.
Gdzie? Gdzie on jest?
Do Hansa nie. On może koniec jego podróży.
Co masz na myśli?
Hans bardzo chory.
Gdzie on jest?
On z pani dusz. On przygotowywać na koniec drogi.
Nie, muszę... Czy mogę go zobaczyć?
Oj, oj, i ani nie przeszkadzać pani dusz. Ona dziwna.
Cóż, mnie ona nie przestraszy. Gdzie znajdę panią dusz?
Słuchaj bębny, Kate Walker.
Okej, jeszcze o Iwana pytam.
Powiedz mi, wodzu, czy nie uratowaliście kogoś jeszcze?
Nie, tylko Kate Walker.
Hmm.
Hmm, ciekawe, co się stało z Iwanem Burgowem?
O, zjedzony przez duchy, Kate Walker. Oj, oj, oj.
Mój pociąg utknął.
Okej, jeszcze.
Czy możesz mi pomóc?
Jukole tam już jest.
Ach, bardzo dziękuję, wodzu. Więc tak wygląda wioska Jukoli?
Ty upaść na głowę. Jukole leczyć głowy. Ja wielki wódz.
Hmm, więc dziękuję bardzo. Do zobaczenia, wielki wodzu. Muszę odnaleźć przyjaciół.
Hmm.
Jesteś naszym gościem, Kate Walker.
Nie wiem, ale ja myślę, że gdyby te Jukole mówiły tym swoim językiem, to trochę dla mnie trochę <laughs> normalniej brzmiało niż jakieś... Bo jak zaczynałem się bawić tym angielskim, raczej no, bardziej polskim teraz, no to powiem, że nie. No, po prostu brzmi jakoś dziwnie, ale nie wiem, czy jakim oryginalnie językiem się posługują w tej grze. W tamtym wiaderku obok domku znaleźliśmy sobie tam jakąś... E, <laughs> co to będzie? Znowu łopaty renifera, okej. Może nam się to jeszcze przyda, ale coś trzeba jeszcze wykombinować. Hmm, podwiedzamy sobie tą wioskę w tym czasie, jest bardzo duża i epicka, to co to jest. Nie możemy gadać niektórymi ze tubylców, więc ja po prostu stąd się ulotnię. Ale co to jest? Co to tam jest? To tam nie będę się jeszcze wybierać. Nie chcę się przechodzić przez mosty.
Okej. Jeszcze tutaj połowa nie pozwiedzam. Yy. Chwilowo jedyny Jukol, z którym nawiązaliśmy kontakt, to jest wódz. Okej, z tym nie możemy, tym na górę nie wejdziemy. Jeżeli idziemy tutaj. Okay, cały czas słychać jakieś bębny. Już, o ja cię. Czyli, że po to zrobili jakiś... Dobra, nie, nie wtrącam się. O.
Ta sowa doleci wszędzie.
Okej, oczywiście znaleźliśmy znowu tą samą sowę, która nas chyba szpieguje. I pogadamy sobie z tymi jukolami.
Tuk, tuk.
Tuk tuk.
Tuk, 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 tuk.
Mają sobie teraz stukać. Chyba dlatego lubię tak bębny, ale okej. Tam coś jest? Nie. No to zobaczymy. Trzeba tutaj poszukać, bo... Yy, dobry. Mogę coś tutaj zakosić? O, tutaj coś mogę zakosić. Jakiś brzemień. Coś jeszcze? O, pracę mi zrobiła. Okej. Okej, z tym nie pogadamy. A ciekawe, po co nam proces, da się pomyślimy. O. Ej, gdzie ty mi uciekasz? Eee, co mogę z tą beczką? Bo tutaj jest jakiś... Mogę coś tutaj zrobić? Eee, nie ogarniam. O, tutaj mogę coś zrobić. Aha, czyli że napełniłem sobie tą manierkę, czy tam beczułką, nie. Ta butelka z wodą. I teraz mam wodę w tym jej. Może się przyda na później. Ale coś to po prostu się niepotrzebnie. O, jesteśmy teraz przy tym mostku, pozwiedzamy sobie jeszcze tą wyjazdkę trochę. Na spokojnie. Yy, tu są, widzę, tory, a nie. Jak mam procę, to może... Nie, pójdę już do tych bębnów, żeby nie przedłużać tylko już tego odcinka. Po prostu pójdę do tych bębnów i coś tam trzeba wykombinować. Bo niby Hans jest za tymi bębami, bębnami. O, Ju! Yuki, no. Ja jeszcze chciałem powiedzieć Jukola, ale okej. Okay. Yy, właściwie jakieś dziwne grafiki mają. Ale okej, idziemy do tych bębnów, które grają chyba dwadzieścia cztery godziny na dobę. Chyba że później, jakby, chyba żeby im zabrakło wody. Hmm. To ciekawe, wszystko w takim lodzie, a tu nagle takie bębny sobie będą bębnić. Ale okej, idziemy do tych bębnów, które są, które blokują nam drogę. Hmm. Kate, przejdziesz? Nie, nie przejdzie. Czyli, że jesteśmy zablokowani. Hmm, tu mamy jakiś kamyk, a tutaj coś jest. O! To się huśta.
Ta długa droga jest jakaś dziwna.
Hmm, a czy mogę to z pracy zdjąć? Mogę. A, spróbuj to z pracy. Aha. Znajdzie jedyny, jedyny kamyk na tej drodze i... Zium. Zablokowały się nam, i raczej coś tam upuściło na to jakąś ważną rzecz i po prostu nasze, nie wiem, te patyki jakieś, te gałęzie, nie wiem jak to nazwać kurczę teraz. Po prostu te od bębna po, podniosły się nam, tworząc przejście. Co to jest? Nie ogarniam.
Mój Boże, Hans!
Ach, panna Kate Walker, czekamy.
Eee. Przecież nie mogłaś mi zrobić wygodniejszego dostępu do tego miejsca? Nie mogłaś?
A, panna Kate Walker.
Eee.
Ty mnie znasz?
<laughs> Czekam na panią Kate Walker już wiele czasu.
Ale skąd znasz moje imię?
No chociaż się...
<laughs> Tuk, tut, magiczne uszy.
Magiczne uszy?
Eee.
<laughs> Panna Kate Walker mówi we śnie.
Ach, czyżby?
Chociaż jedyna Jukolka, która normalnie się posługuje językiem, no nie wiem, powiem uniwersalnym, o.
Co stało się z Hansem?
Jukole znaleźć Hansa zagubiony w śniegu. On bardzo słaby.
Czy on śpi?
Hans w innym świecie, w świecie snów.
Co? Masz na myśli on?
Hans w podróży do ziemi przodków.
Nie, to niemożliwe.
Hans już nie walczy.
Musi być jakieś wyjście. Musimy znaleźć lekarza.
Nie pomoże panno Kate Walker. Hans już wybrał.
Eee, sowa.
Ten duży biały ptak. Wydaje mi się, że on podąża za mną od samego Romansburga.
Sowa, strażnik duchów z legend Jukoli.
Cóż, skoro leci za mną przez tak długi czas, to znaczy, że jesteśmy na dobrej drodze.
Możliwe, panno Walker, ale to tylko ptak. <laughs>
Eee.
Mam nadzieję, że nie. Wolę wierzyć legendom.
Hmm, okej.
Musi być jakiś sposób, by uratować Hansa.
Dokończymy te wszystkie rozmowy i będzie koniec odcinka.
Późno, panno Walker, zbyt późno.
Okej.
Powiedziałaś, że sowy są duchami z waszych legend. Dobrze, ale dlaczego w wiosce jest tyle żerdzi dla tych ptaków?
<laughs> Legendy też się męczą. Duch czeka znaku.
Eee.
Znaku, powiadasz?
Jeśli panna Kate Walker chce duch blisko, zawoła go muzyką.
Och, muzyką! Więc teraz mam zająć się muzykowaniem. Dziękuję.
Ja nie ogarniam tego.
Opowiedz mi o długim korytarzu snów.
Korytarz snów biegnie do ziemi przodków.
Czy jest jakiś sposób wydostać Hansa z tego głupiego korytarza?
Niemożliwe! Kate Walker, Hans wszedł w korytarz sam. Nie chce wracać.
Tak, ale na pewno jest jakiś sposób, by na niego wpłynąć.
Tylko jeden. Porozmawiaj z Hansem w korytarzu snów. Ale to bardzo niebezpieczne. Musisz doskonale znać Hansa. Jeśli nie, ty w niebezpieczeństwie, Kate Walker.
Znam go. Sprawię, że wróci.
Raczej ty nie wrócisz. To niebezpieczne, panno Kate Walker.
To nieważne. Zaryzykuję.
Okej, jeszcze jeden tekst i...
Co trzeba zrobić, by zagłębić się w sny?
Ha, stary przepis Jukoli.
Możesz go przygotować?
Niemożliwe, czegoś brakuje. <laughs>
Czego?
Owocu bramy duchów.
A co to takiego?
Mały czerwony owoc z drzewa śmiechu.
Drzewa śmiechu. A gdzie one rosną?
Drzewa śmiechu wyginęły. Drzewa śmiechu milczą już bardzo długo. <laughs> Drzewa śmiechu odeszły do ziemi przodków.
Ale musiało zostać choć jedno, prawda?
<laughs>
No dobra, jeszcze jeden, mam nadzieję, że to się nie przedłuży.
Żeby przeprowadzić Hansa z powrotem przez długi korytarz snów, muszę odnaleźć owoc z drzewa śmiechu. Czy tak?
O tak.
Na razie.
No dobra, już zakończę wreszcie tę rozmowę. Okej, to zwróci do kamery ładnie, okej. To jest koniec tego odcinka, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, powtórzyłem się i tak. Kolejny odcinek będzie oczywiście za tydzień, w którym będziemy już bardziej się bawić po tej wiosce Jukoli. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.